I ta mgła, znam osoby, które pracowały w lotnictwie. Halo?
Cały czas słucham.
Aha, myślałam, że nie słychać, bo mój aparat.
Cały czas, nie, nie, cały czas słucham, słucham.
Znam osoby, które pracowały w lotnictwie i niechcący wziął e, taką butlę z powietrzem, która jest do naładowania kół i wytworzyła się mgła. Wytworzyła się mgła, a ten ktoś był oficerem na lotnisku w Modlinie i bardzo dobrze znał się na tym wszystkim. I wszyscy się śmiali, że on najlepiej to robi mgłę. I jednak jestem pewna, że to była sztuczna mgła.
No nie wiem, ja nie chciałbym, nie chciałbym tu mówić cokolwiek, ale na pewno pytania...
Tak, tak, proszę ojca. Nie wszyscy się na tym znamy, bo, ale ja rozmawiam z fachowcami, którzy pracowali w lotnictwie połowę swojego życia. Na lotnisku w Modlinie. No naprawdę, mam na to dowody i, i można zrobić taką mgłę.
Tak. Pani Li...
Mamy zastrzeżenia do nawigacji. Na pewno nie było nawigacji. Nie było wielu, wielu rzeczy. Już nie mówię o tym filmie, który tam był, prawda? Może jest prowokacją, może jest prawdziwy, ale to jest... My odczuwamy inaczej. Ale trudno, to będzie drugi Katyń. To będzie drugi Katyń. I dziwi mnie, dlaczego taki skrupulatny, taki zapracowany pan Putin wziął, jest przewodniczącym komisji. A drugi pan Tusk, no przepraszam, pan Tusk do pracy się tak za bardzo nie kwapił nigdy, on wolał sobie na boisko pójść. Także tyle, proszę ojca.
To znaczy, to znaczy, Pani Lidio, jest trudno coś powiedzieć, ale na pewno pytania, po prostu trzeba się pytać, trzeba myśleć, trzeba myśleć, trzeba pytać i merytorycznie odpowiadać na nie, prawda?
To są te, które nas nurtują. Tak.